Dla tych, którym zostało niewiele scen do odegrania.
E per le persone che non se lo possono permettere.
Choć muszą stawić czoła przeciwnościom losu.
Dla tych, którzy chcą dzielić się swoją energią.
I dla tych, którym pozostały tylko wspomnienia.
Ofiarujmy cząstkę siebie.
Wspieraj lokalne organizacje pożytku publicznego i przekaż im swój jeden procent.
Ja przekazałam.
Io ho già donato.
Ja także.
Ja również.
Ja przekazałem.
Ja także.
Dla Gdańska.
Dla Pomorza.